Cześć, witam was w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w G T A trzy. Mm. Dzisiaj powykonujemy sobie misję od Tomiego, bo tylko tam nam zostały na razie. Więc co, jedziemy. Tylko jeszcze sobie głośniki trochę podgłoszę. I już możemy jechać. Jeszcze tylko klawiaturę trochę sobie wysunę. Tak, stanowisko pracy przygotowane. I jedziemy schodami. Przejechaliśmy panią. <clears throat> O. Przy okazji, jak tu jesteśmy. O. Y, kupię może trochę Uzi. No, dalej, dalej, dalej. Dobra, tyle powinno wystarczyć. <clears throat> I już jedziemy dalej. Tomi, jadę do ciebie. O, komura.
Take a seat, kid. Take a goddamn seat. So the laundry won't pay any protection, huh? The Triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
Yeah, teach 'em some respect. No son of mine gets up by some triads. Your father, God rest his soul, took no crap from no triads back in Sicily.
Uh, sorry, Ma. Yes, Ma. I want you to destroy their laundry vans and mangle any Triad gimp that gets in your way. Eight Ball can supply you with what you're gonna need.
Tak więc musimy teraz roznisz-, zniszczyć ciężarówki Triady. Na nie jest bardzo łatwy sposób. Popsuta droga. Mm, jedziemy do osiem bala. Znaczy obok niego po broń. A mianowicie granat. Mamy ich dziesięć. Ja sobie może naszykuję. <clears throat> Wow. <laughs> Ale to było dobre.
I która ciężarówka jest? A, tu jest, będzie ta. Ach. Więc to nie jest bardzo prosty sposób. Po prostu zajeżdżamy drogę. Kradniemy ciężarówkę. Nawet jej nie musimy kraść. Po prostu podrzucamy granata. Hop. I uciekamy. Więc idziemy po kolejną ciężarówkę. Kuruma. A ja mówię kumra zawsze. Ach, nie zmieściłem się. Taka sytuacja. I nie możemy też tej ciężarówki uderzyć, bo wtedy oni zaczną uciekać i już ich nie ukradniemy. No fuck. No się ci się przypałem stali. Gdzie on jest? Chyba już go nie zatrzymamy. Nie, on będzie po prostu uciekał. Więc może zrobimy to w ten sposób. Więc jednak Uzi na coś się przydało. Uzi zawsze się przydaje. Jest bardzo dobra broń w tej grze. <clears throat> Po prostu możemy z nią szybko biegać. Też wystrzeliwuje dużo kul. Tylko że ten mały damage to jest to. Chociaż tutaj też szybko się nim zabija. I ostatnia ciężarówka. Hop. Ale masz fajny kapelusz. I ucieka. I mamy dwadzieścia tysięcy. Więc jedziemy jak zwykle zrobić szybkiego save'a. Szkoda, że tutaj też nie ma tej opcji mm, quick save, czyli szybki zapis. To też by było bardzo przyjemne. Uciekaj. Uciekaj. Ach. Kierowcy. O. Nawet się w spokoju napić nie można. Oj. A nie, nie wiem, tak. Tylko że mamy towarzystwo.
Bum. O fuck. Och, jak to wolno jedzie. Ej. Sorki za telefon. Nie wiem, co się z nim dzieje. Po prostu cały czas tak oddziałuje na głośniki. Nie wiem dlaczego. Matko, jak się tym jeździ. Dobra, zostawiam to tutaj. Zmęczę się, zanim dobiegnę? Tak. Więc lecimy po kolejną misję do Tomiego. Jeszcze tylko jakiś samochód, na przykład taksówka. Aha. Nie, tego nie będę wykonywał, to nie ma wcale wpływu na fabułę gry.
You trying to
Drift. Nie udało się. Drift, no.
Mamma mia!
Gdzie się rzucasz?
Tony's off making people bleed. Or trying to. He'll never be as tough as his pop. But he left you a note on the table.
The laundry has agreed to pay. You did real good, kid. Go collect the cash and bring it back here. Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up your ass. But don't take no crap. Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani.
A więc znowu bierzemy jego samochód. Ja jeszcze zrobię szybkie cięcie. A okej, już jestem z powrotem. I jesteśmy w warsztacie Joey'ego. Więc wbijamy.
How you doing?
Hmm. Nie ma tak jak wozić się limuzyną.
Ta limuzyna też się w sumie dobrze prowadzi. Jedziemy po Luigiego.
How you doing, kid?
I teraz po Tony'ego.
I got friends, white guy!
I właśnie teraz będziemy mieli towarzystwo, czyli gang triady. <clears throat> Nie mogę już tutaj wsiąść. Aj, nie do przodu.
No fancy crap.
Wow. Weźcie się, ogarnijcie. Bum. Dole tylko, żeby nie wpaść do wody. Oj. Okej, i jesteśmy na miejscu.
You did good back there, kid.
W miarę prosta misja.
Real good. Come on, let's introduce you to the Don.
Hey, Luigi!
Oh, my girls have been missing you so long, Salvatore. You've been away too long.
You tell them once this unfortunate business is taken care of, we'll all go down to the club and celebrate, okay? Here's my boy.
How you doing, Pop?
You got yourself a good woman yet? Hey, your mother, God bless her soul, would be turning over in her grave to see you without a wife.
I know, Pop. I'm working on it.
Tony! How's your mama? She's a great woman, you know. Strong, Firenze.
She's good. Fine.
Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here. I see nothing but good things for you, my boy.
Mm. Ale ten Salvatore ma stylowy kwiatuszek.
I teraz mamy misję u niego tylko. Więc jedziemy zasejwować i zakończymy ten odcinek. I cały czas mówiłem Tommy, a on ma na imię Tony przez N. A to jest różnica już. O! Ach. Ja tak chciałem tego uniknąć. Ech. Bum. Okej, więc to by było na tyle w tym odcinku. Czekajcie na kolejne i komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Na razie.